Kubeczki będą. Kubeczki przyjechały. Zaraz zobaczymy, ile uszkodzonych jest, nie? Bo to jest... A to DPD jest? Nie.
To jest impost.
InPost, to może się nie uszkodziły. I młody jeszcze opowiedz, co tam... Co żeśmy wczoraj zamawiali z nowości jakiś, nie? Buty?
Buty termiczne w różnych rozmiarach z tą wkładką, wyściółką filcową.
Młody dzwoni do poszukiwaczy, którzy będą z nami plądrować tamtą Częstochowę. Bitwa pod Mokrą. A ja sobie zobaczę, czy kubeczki są całe. Góra paczki się wydaje bardzo obiecująca. Także nauczyli się nie trzaskać chyba. Ciekawe, na stacji Moja 5,79 benzyna 95, a na stacji Carrefour 5,28, a i tak są chętni na stację Moja, bo przynajmniej nie czekają w kolejce. Jak to mówią, czas to pieniądz. Kubki zaraz znajdą swoje miejsce. Tu już nawet znalazły na witrynie Odyna. A tutaj się przygotowujemy na niedzielę. Sprzęt już jest naładowany. Młody jeszcze testuje, czy wszystko działa. No i w niedzielę 8 rano, no ponad 20 osób będziemy drążyć to pole. Tam to samo co ostatnio, czy to?
Tak.
Bo to jest duże, nie? Ile?
Samo, ale plus jest taki, że jest przeorany.
Sobota rano, jutro o godzinie 8 zaczynamy kopać niedaleko miejsca, gdzie była bitwa pod Mokrą, czyli 20 parę kilometrów na północ od Częstochowy. Ja wyruszam wcześniej, no i oczywiście pojawił się pewien problem. I mały falstart. Problem został zażegnany. Jedziemy do Odyńców, bo musimy wziąć detektory i parę innych jeszcze pierdół. W tym osłonę dla Jagody, żeby wiatr mu nie psuł jego filmów. Zanim wyruszymy jednak w podróż, trzeba się trochę posilić. Mamy tutaj oczywiście moje dietki, które działają, ale tylko do 18, a potem jest zło, przychodzi zło wieczorem. Nie ma czasu na porządki w aucie, bo trzeba jeszcze jechać do sklepu coś na grilla przygotować, żeby było. Jak zwykle tramwaje mnie prześladują i wszystkie inne pojazdy szynowe.
No nie mówiłem, kolejne 50 metrów i znowu pojazd szynowy blokuje mi drogę. To może jakiś znak, że powinienem jednak nie jechać samochodem, a pociągiem. Tylko potem jak się dostać tam pod bitwę. Obracam się, a tu kolejny znak, że chyba jednak popełniam błąd. A więc widzimy się jutro rano o godzinie 8, niedaleko miejsca, każdy z Was dostał pineskę, niedaleko miejsca, gdzie była bitwa pod Mokrą. No skrobania szyb to bym się akurat nie spodziewał. Co za niefart. Plus 5 minut jak nic. Mam już dużo więcej materiału, film mógłby być dłuższy, ale mam połowę baterii w laptopie i też nie wiem jak z internetem tutaj, także muszę się spieszyć. Ja już kończę montować film, widzę, że już tam chodzą sobie po polu już dobre pół godziny w sumie. Jak skończę, go skoduję i może się uda wrzucić, nie wiem jak tu z zasięgiem internetu. I też idę tam działać z nimi razem. Wszystkich zaskoczył bardzo chłodny poranek, ale do grilla, czyli do około południa powinno się ocieplić. Dzisiaj na pewno też Odyn coś wrzucił, pewnie już jest jakieś usterki nowe w T4. A to by było na tyle w tym krótkim vlogu. Bierzemy się do roboty, a filmy od Jagody i mój pewnie też powstanie jakiś tutaj w tygodniu, czyli poniedziałek, wtorek trzeba się spodziewać. Trzymajcie się, cześć!